Dobra, jestem w drugim hotelu. Zaskakująco przyjemnie tu jest. W takim trochę jakimś wiktoriańskim stylu. Nie znam się na stylach, ale tak dla mnie to wygląda. Pokój jest duży, trzyosobowy. Łóżko wygląda na miękkie, duży, gruby, mięsisty materac. Mam jakieś szafy. Tu widzę kontakt. O, nawet safe jest. Safe się może przydać. Jakaś instrukcja, jak działa safe. Dobra, sprawdzam safe. Safe nie jest duży, ale tablet, bezprzewodowe słuchawki, tu jeszcze jakiś portfel spokojnie się mieszczą. Uwielbiam, jak są sejfy. Sobie coś schować. Jest TV, bardzo mały, ale bez znaczenia. Nikt nie używa już telewizji. Jest klimatyzacja. To jakiś kredensik, nie wiem po co. Nie wiem, czy to można używać. O kurde. Ładnie wygląda staroświecko. Spoko prysznic. Duży, z półkami. Podoba mi się. Wygląda czysto. Papiery, ręczniki, mydełko, nawet jakiś szampon dostałem. Jest wywietrznik. Tu jeszcze też jakieś przybory. Ładnie urządzone. Jak to się wyłącza? A, to jest do wiatraka. A, tu się wyłącza. Jakieś tam zasuwane drzwi. A, jeszcze balkon jest. W ogóle trzygwiazdkowy obiekt. Mimo że to nie jest hotel. O, nawet ma żaluzję. Klimatyzator. Fajnie, że klimatyzator jest na zewnątrz. Ha, mam swój balkon. Drzwi trochę... Widzę, że ktoś uszczelniał pianką. Ktoś o to dba. Mimo że same drzwi są mega stare i raczej mało szczelne. Zasłonka działa. Nawet ładny obraz. Podobno jestem jedynym gościem w tej chwili. Wszystko wygląda na nowe. Na nowe i zadbane. Drzwi z raz, dwa, trzema zamkami. Od zewnątrz jest na kod. Niestety na dole nie ma kodu, więc jakby właścicielka musi być, żeby dać mi klucze. Kod jest do mieszkania.
Niestety do samego budynku nie da się kodem dostać, ale to spoko. Więc jeżeli jej nie ma, to trzeba do niej napisać. Ona mi napisała mi o 14, kiedy będziesz, napisałem jej, że teraz, bo akurat już wchodziłem praktycznie do budynku, jak pisała. Jest jakaś tam kawiarka, nie wiem, jak to działa, nie używam kawy. Kuchnia gazowa, widziałem już wcześniej, są różne garnki, jakieś talerze. Mogę korzystać z herbaty, jakiś otwieracz do wina. Tu sobie owoce schowałem już do lodówki, zmywarka nawet jest. Akurat dla mnie niepotrzebny jest klimatyzator też w kuchni. Na balkonie tu zrobili pralkę i mikrofalę. Bardzo ciekawie. Mimo że okna są otwarte, jest tu dość duszno. <laughs> Trochę wygląda to jak takie slumsy, ale nie będę narzekał. Właścicielka jest bardzo miła, mówi po angielsku, tak może trochę się stresuje mówiąc po angielsku, ale mówi, także nie ma większego problemu.
No właśnie teraz zauważyłem, że ona mi zaznaczyła, że tu się przyjeżdża linią T2. I tu jest nazwa, a tu jest nazwa stacji. Na kierunek Nostra Termata, stacja Novoli, Torre degli, coś tam.
Ale akurat te dwa przyjechałem z dworca głównego, jest bezpośrednie połączenie, tu się jedzie około 15 minut i wysiada się dosłownie 150 metrów od tego obiektu. Szybki test internetu, trochę ponad 13 megabitów. Mógłby być szybszy, ale wystarczy do oglądania filmów, nawet do jakiejś nieobciążającej pracy bez kamerki też by wystarczyło.